Drodzy medycy, drodzy wojskowi, drodzy nauczyciele oraz wszyscy inni. Moi kochani koledzy, wszyscy, którzy są po mojej stronie oraz wszyscy, którzy są po stronie przeciwnej. Wiecie, że od 1 marca wchodzi obowiązek keczupowania w grupach właśnie tych trzech pierwszych, które wymieniłem. Kochani, to, że mój kolega powiedział, że jest nas garstka, kolega ze związków zawodowych, że jest nas garstka, to są bzdury. Przecież wiecie, ilu nas jest. Dyskutowaliśmy na dyżurach. Wcale nie taka garstka. Za chwileczkę to udowodnię i ja mam nadzieję przede wszystkim, że wy to udowodnicie. Powiem wam jak, w bezpieczny sposób, jak to udowodnić, ilu nas tak naprawdę jest. To, że występuję dzisiaj w tym wspaniałym fluo, oznacza to, że nikt mnie nie pozbawił prawa do wykonywania zawodu. Nikt mnie takiego prawa nie pozbawi. To, że będą oczywiście zarzuty, że reprezentuję pewną grupę, no nikt, jeszcze raz powtórzę, co już mówiłem, nikt mnie nie zapytał, ani tej części, którzy są po mojej stronie, nikt nas nie zapytał, czy możecie wystąpić w spotach promujących keczupy. A tych spotów jest mnóstwo, mnóstwo, ulotki, filmy na YouTubie. Także ponownie będę się posługiwał zwrotami ketchup. Dojdzie jeszcze przecier pomidorowy. Przecier pomidorowy to jest taki podrobiony ketchup. Ok. No i o co mi chodzi? O co mi chodzi, kochani? Zobaczcie, ile osób z naszego środowiska wzięło oryginalny ketchup. Jest około pół na pół, tak? Jesteśmy podzieleni jak cała Polska, jak cały świat. Jest około pół na pół. Część z tych, którzy wzięli legalny ketchup, wzięła tak naprawdę przecier pomidorowy. Wiemy przecież o tym. Natomiast kolejna część z tych, którzy wzięli oryginalny ketchup, nie ma zamiaru brać kolejnego ketchupu, tak? Nie da się ukryć.
Natomiast, tak jak wspomniałem, od 1 marca, jeśli wejdzie ustawa, pracodawca będzie miał nie możliwości, ale obowiązek wymagać certyfikatu zakeczupowania się. Czy on sam jest za tym, czy nie. Widzicie, co się dzieje, pominąwszy z pacjentami, to z pracownikami. Ja na takiej zasadzie przecież wróciłem do Lubartowa. Większość zakeczupowanych łapie COVID ponownie. Wcale nie wszyscy łagodnie go przechodzą. Tak jak powiedziałem, resetuje to wasz układ odpornościowy. Zauważcie, ile osób złapało COVID z tych, co się nie zakeczupowali. To, że ci, co już przechorowali, to nie wiem, nie, bardzo <laughs> to jest garstka z tych, co się nie zakeczupowali. Jest naprawdę trudno złapać ponownie COVID u ozdrowieńców. To ci, co się nie zakeczupowali i wcześniej nie chorowali, wcale groźniej go nie przechodzą. Wcale groźniej go nie przechodzą. To, że wspomniałem, że mamy jedną ofiarę wśród naszych kolegów, już mówiłem, jak to się zanosiło na początku. Tak? To, że mamy jedną ofiarę, nie znaczy, że mamy pozabijać całą resztę. Moi drodzy, nie wszędzie to widać. Nie wszędzie to widać. Miałem okazję jeździć w Lublinie, w innych miejscowościach i tam, gdzie się robi jeden wyjazd na dobę, na 48 godzin, to naprawdę tam po prostu tego nie widać. Tam ratownicy mogą iść murem za keczupami, bo po prostu oni tego nie widzą i też nie utożsamiają tego po pacjentach, po prostu tego też nie widać, tak? No, jedzie się tam raz na 48 godzin do jakiegoś migotania. Spoko. Kojarzcie fakty, dodawajcie jeden do jednego. Proszę was. Jeżeli myślicie, że takie coś jak Norymberga, to jest nieuniknione. Ja tego nie chcę. Ja nie jestem za rozlewem krwi. Ja nie jestem za tym, żeby kogokolwiek osądzać. Natomiast zarówno lekarzy odpowiedzialnych za to wszystko, pielęgniarki, tak i nas, Wywiozą na taczkach. Za państwo. Na taczkach, na gnoju za państwo. Zobaczycie, tych z lewej do Niemiec, tych z prawej na Białoruś. Wspomnijcie moje słowa. To, że mieliście drugie miejsce, bo zapomnijmy już o drugim miejscu i to nie jest moja zasługa, jak to niektórzy mi zarzucają, to, że mieliśmy drugie miejsce tuż po strażakach, gdzie wszyscy nam śpiewali Hot 60 Challenge, pamiętacie? Były oklaski dla medyków. To co żeśmy później zrobili? Karetki nie wyjechały. Ja to skrytykowałem postem. Mam nadzieję, że fajnie by było, jakby ktoś zrobił screeny, bo ten post naprawdę też grubo poszedł. To było w sierpniu tego roku. I mało to, żeście mnie nie zlinczowali, ja <laughs> go usunąłem, bo po prostu nie dowierzałem. Jak karetki mogą nie wyjechać? Jak? Tym bardziej, że te podwyżki, o które żeśmy walczyli na tym legalnym strajku i sprawiedliwym strajku, kiedy pojechaliśmy parokrotnie pod ministerstwo, one miały zostać przypieczętowane w sierpniu, tak? Natomiast zostały przypieczętowane w sierpniu, 1600 zł podwyżki. Okazało się, że mało. Ja jestem za tym, żebyśmy zarabiali jeszcze więcej. 100, nawet 200 zł za godzinę, ale nie kosztem pacjentów. Dlatego to, że karetki nie wyjechały, jest to ogromna ujma, ogromna, ogromna hańba dla naszego zawodu. I to nam zostanie zapamiętane. Te pieniądze wam nic nie dadzą. Nic. Już za niedługo zobaczycie. Jeszcze idą Ruscy ze wschodu. I właśnie zamiast tym się teraz zająć, to się zajmujemy jakimiś keczupami. Przecież jak oni wejdą na Ukrainę, myślicie, że oni idą na Ukrainę? Myślicie, że Ameryka nam coś pomoże? Tu się powinniśmy zawziąć. Widzicie, co się dzieje też w mediach. Tutaj też powinna wam się lampka zaświecić. Czemu wszystko jest uciszane? Przecież tam nie przychodzą jakieś przypadkowe łebki. Nawet takie jak ja, jestem takim przypadkowym pionkiem, tak? Tam nie przychodzą takie przypadki. Tam chcą przyjść profesorowie, doktorzy z mikroskopem najnowszym, z kamerą. Popatrzcie, co się dzieje. Co to za ketchup? Popatrzcie, nie ma opcji. Nie ma opcji. Ze mnie, że media <laughs> zrobiły kłamcę, idiotę. Nie dbam o to. Nie dbam o to. Przecież to wszystko wyjdzie. To wszystko wyjdzie. Wiem, że ja emocjami tam się kierowałem. I to, że na przykład powiedziałem, że przyjechał minister zdrowia z premierem. No i tak cały czas myślałem, bo takie były zamiary. To, że minister zdrowia nie mógł przyjechać, to przyjechał sam premier od razu, że kłamstwo, takiego spotkania nie było. Jest na filmie, jest na zdjęciach, jak poszperacie. Ja wkleiłem to w poście dzisiaj.
Początek marca 16 pacjentów, z 5 do 16. Jak w grudniu zaczął funkcjonować szpital, nikogo nie przyjmowali. Tuż przed premierem zaczął się zapełniać i w dniu wizyty 44. A ja przyjeżdżam i jest garstka 5 pacjentów na sali może, w tym jeden bądź dwóch pod respiratorem, tak żeby ładnie kamera ich uchwyciła. To po prostu to już nie chcę do tego wracać. Nie chcę, nie chcę. Nie, wolałbym tego wszystkiego nie widzieć. Mam taką propozycję dla was. Otóż, jeżeli jesteście niekoniecznie mojego zdania, ale nie jesteście za tym, żeby było przymusowe keczupowanie, musicie kleić, musicie. Musicie. Jak tego nie zrobicie, to jesteście cienkie bolki po prostu. Jesteście takie mięso armatnie. Jesteście takie mięso armatnie. My jesteśmy teraz żołnierzami. Taka prawda. <laughs> Jakbyśmy mieli takich żołnierzy w 39, to byśmy dzisiaj po niemiecku latali z kolorowymi flagami. By było tak, jak mój przyjaciel mi opowiadał w Anglii. Musieli po prostu sobie kolorowe zawieszki doczepić po prostu do munduru. Ja za tym nie jestem. Ja do nich nic nie mam, ale ja za tym nie jestem, żeby się do tego stopnia z nimi utożsamiać. Mniejsza z tym. Wklejacie fotę w portal społecznościowy i dajecie hashtag. Hashtag nie zmuszaj mnie do keczupu. Ok? Za to żaden pracodawca nie jest w stanie was zwolnić. Możecie sobie założyć chusty na głowę, pudełko, nawet co chcecie. Natomiast ja takie zdjęcie wkleję i zobaczycie, jak to wygląda. Zobaczymy, ilu nas jest. I kolejnym krokiem będzie Warszawa. Kiedy, powiem wam po weekendzie, macie czas tak naprawdę do poniedziałku. Jeżeli nawet garstka będzie, znaczy, że na Warszawę możemy jechać. Są odpowiedni ludzie, którzy pomogą taki marsz nam zorganizować. Będziecie mogli sobie ubrać wspomniane chustki i pudełkę na głowę w Warszawie, tak żeby was nikt nie rozpoznał. Natomiast jak wklejcie w swój portal społecznościowy, tam nie ma, ja nie chcę, żebyście wkleili nie keczupujcie się, nie zmuszaj mnie do keczupu. Ok? Kto chce, śmiało, śmiało, niech się zakeczupuje czym chce. Jeszcze raz powtórzę, nikt nikogo nie może zmuszać. Nie, nie powinien, nie może.
Musimy jak najdłużej to przeciągnąć. Chodzi o to, że musimy jak najdłużej to przeciągnąć, dlatego że coraz więcej syfu wychodzi, tak? Z tych pomidorów. Coraz więcej tego wychodzi i coraz więcej ludzi zaczyna kumać. Jak już wspomniałem, ilu z ratowników się nie chce zakeczupować trzeci raz. Gdzie teraz się kończą im i tak samo mają dylematy. A to, że przecier pomidorowy poszedł, nie łudźcie się, ja w Sejmie rozmawiałem przy obiedzie z bardzo mądrymi ludźmi i gwarantuję wam, że firma Pfizero, która zarobiła przez rok 34 miliardy, oni idą na całkowity rekord. Przecież to będzie rekord. Oni będą mogli wszystko sobie kupić. Oni już mają metody, żeby sprawdzić nie <laughs> poprzez badanie krwi, tylko bezprzewodowo, czy ktoś wziął ketchup. Już mają takie metody. Myślicie, że to przejdzie? W ten system nie warto wchodzić. Ten system jest straszny. Zobaczycie. Później nie będzie. Ja wziąłem tylko przecier. Nie, nie, ja naprawdę. Nie będzie tego. Mhm. Dlatego jeszcze raz was proszę. Ja dzisiaj takie zdjęcie wkleję. I proszę was o solidarność. O, nie bójcie się. Tym bardziej, że ja wiem, ilu nas jest. Ilu nas jest. Ilu nas jest, co nie ma zamiaru. Ilu nas jest, co wzięło przecier. I ilu nas jest, którzy są mojego zdania, a wzięli ketchup. Tak samo w Sejmie pojawiło się mnóstwo osób, nawet pan, który układa konstytucję. Nie wiem, jak ten pan się nazywał, ale i tak nie mam zamiaru tutaj nazwiskami operować. Ile ludzi nagle przejrzało na oczy i nie ma zamiaru brać kolejnych, kolejnych dawek. Kochani, ja wierzę, że Polska przetrwa, wierzę, że Polska ocaleje, wierzę, że nikt nikogo nie będzie zmuszał. Cały czas w to wierzę. Bądźcie solidarni. Jestem z wami. Nie będę waszym Wałęsą, a moja żona Danutą. Chociaż ma fajny kapelusz, podobny do kapelusza Danuty. Nie, nie. Macie po prostu się zjednoczyć. Jesteście żołnierzami. Ok? Dzięki.